Wiosna na dobre zagościła w naszym mieście, jednak zobaczmy, czym jeszcze żyje Grudziądz. W tym roku obchodzimy 500. rocznicę wygłoszenia przez Mikołaja Kopernika traktatu o szacunku monety. Sprawdźmy, jak mieszkańcy rozpoczęli świętowanie tego jubileuszu.
W tym roku obchodzimy 500. rocznicę wygłoszenia w Grudziądzu przez Mikołaja Kopernika traktatu o monecie. Dokładnie 21 marca 1522 roku Kopernik pojawił się w Grudziądzu i wówczas wygłosił jedną z wersji swojego traktatu o monecie. Dzisiaj mówimy, że jest to De Estimatione Monetae, czyli o szacunku monety, choć trzeba przyznać, że ten tytuł pojawił się tak naprawdę dopiero w drugiej połowie XIX wieku. W źródłach współczesnych Kopernikowi tej nazwy nie było.
Grudziądzkie Dni Kopernikowskie obchodzimy w bibliotece co roku i pod różnymi odsłonami, a dzisiaj nie tylko jako astronom, ale też i ekonomista. I no właśnie, taki trudny temat, jak to dzieciom przedstawić? Ja tutaj proponuję za pomocą zabawy, żeby te trudne treści dzieciom wyłożyć poprzez różnego rodzaju działania przynoszące wiele emocji, humoru. Dzieciom proponujemy wiele atrakcji w sposób taki dostępny, zabawowy. Dużo myślę, że będzie emocji, energii, zabawa w koło fortuny, będą też pieniądze, gdyż Mikołaj Kopernik wiele razy występował na banknotach, monetach. Akurat tutaj w grze będą banknoty 1000 złotowe z lat 80.
Można nabyć osobiście w punkcie informacji turystycznej dwie wyjątkowe monety. Jedna jest to moneta srebrna wydana przez Mennicę Polską o wadze 999. Druga to jest nasz taki żeton pamiątkowy z Mosiądza, który z reguły wydajemy w ramach jakichś konkretnych rocznic związanych z Grudziądzem. Tych żetonów mamy bardzo dużo, no ale dzisiaj jest ten wyjątkowy związany z głównym bohaterem Mikołajem Kopernikiem.
Bardzo się cieszę, że takie uroczystości się odbywają, że komitet Obchodów kopernikańskich działa prężnie i tutaj młodzież, która dzisiaj przyszła na te uroczystości, dowiedziała się i pewnie już wie, że Kopernik to nie tylko wstrzymał słońce i ruszył ziemię, ale również to jest ekonomista. I ten traktat, który był 500 lat temu wygłoszony przez Kopernika właśnie w Grudziądzu, właśnie w tym miejscu, mówi o szacunku monety. I ten traktat, który był wtedy bardzo ważny, myślę, że w dzisiejszych czasach jest również ważny. Z szacunku do monety powinniśmy się uczyć całe życie i o tym pamiętać.
Kopernik w ciągu 19 lat prowadził swoje badania, rozpoczął je w 1516, zakończył w 1535. I kolejne wersje traktatu były coraz bogatsze o jego kolejne badania. A nie było to wcale takie łatwe, ponieważ on nie miał laboratorium chemicznego w dzisiejszym rozumieniu. On musiał każdą monetę zważyć, zmierzyć, musiał znać gęstości poszczególnych metali, żeby obliczyć zawartość stopu poszczególnych metali w stopie. Także wcale to nie było takie proste i nie było to rzeczą łatwą. Tym bardziej, że zarówno w miernictwie, jak i w mennictwie panował wielki chaos. To dopiero Kopernik w jakiś sposób uporządkował. On inaczej traktował pekunia, czyli pieniądz, i monetę, czyli monetę w postaci wybitego krążka metalu z odpowiednimi cechami. On po raz pierwszy opisał tą monetę z jej funkcjami, czyli z funkcją dobroci, czyli wartości wynikającej z kruszcu. On po raz pierwszy opisał również to, iż wizerunek władcy nadaje również pewnej powagi monecie. On również opublikował tutaj informacje związane z nominalną wartością oraz z wartością jak gdyby umożliwiającą zakupienie określonych walorów w zamian za te pieniądze. To wszystko jest dziełem Kopernika.
Kopernik był w Grudziądzu 500 lat temu i wygląda na to, mam takie wrażenie, że coraz więcej tego Kopernika nawet po upływie pół tysiąca lat pamiętamy i to coraz bardziej intensywnie. Muszę tutaj wspomnieć o osobie, która zainicjowała ten proces w Grudziądzu w 1968 roku. Pan świętej pamięci Jerzy Szwarc założył oddział Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii u nas w Grudziądzu i on działa do dzisiaj. Potem w 1972 roku powstał planetarium, pomnik żywy Kopernikowi i to się toczy, proszę Państwa. Pamiętajmy, że w Grudziądzu Kopernik ma dwie takie nogi, można powiedzieć, astronomiczną i ekonomiczną.
Ta wystawa, którą prezentujemy dzisiaj, jest tak zwaną wystawą objazdową. Ona prawdopodobnie w przyszłym roku z okazji 550. rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika zafunkcjonuje jeszcze w przestrzeni innych muzeów w Polsce. Ale my mamy ten rok wcześniej, <laughs> ten rok obchodów właśnie wygłoszenia Memoriału Mikołaja Kopernika na zjeździe Stanów Prus Królewskich w Grudziądzu, dokładnie 21 marca 1522 roku. Ta wystawa opowiada stricte właściwie o życiu Kopernika, o jego życiu codziennym w tym Toruniu z drugiej połowy XV i pierwszej połowy XVI wieku, ale oczywiście również o jego działalności naukowej, bo był wybitnym naukowcem epoki renesansu, nie tylko astronomem, ale także matematykiem, ekonomistą, lekarzem, no i też duchownym, o czym też musimy pamiętać.
Sporo wiemy, ale dlaczego nie poznać go na nowo i nie zainteresować się nim nie tylko jako astronomem, który jest troszeczkę od nas oddalony, człowiek renesansu, ktoś wielki, ale przecież również człowiek. Był na pewno dzieckiem, mieszkał w średniowiecznym Toruniu, w późnośredniowiecznym Toruniu, miał swoją rodzinę. Wynika jego życie z pewnych okoliczności, które go między innymi jako dziecko spotkały. Tutaj dowiadujemy się więcej o tym, jak wyglądało jego dzieciństwo między innymi, czym mógł się bawić. Więc poznajemy także Mikołaja jako małego chłopca. Później patrzymy na okres studencki Mikołaja Kopernika. Dowiadujemy się, że między innymi jadąc do Włoch ze swoim bratem popadł w długi, z których wyciągać go musiał przyjaciel jego wuja Łukasza Watzenrode. Zatem Mikołaj Kopernik na naszej wystawie obecny jest w wielu rolach. Jest również lekarzem, dlatego gdy Państwo nas odwiedzą, będą Państwo mogli stworzyć sobie mieszankę według receptur między innymi Mikołaja Kopernika.
Minął już ponad miesiąc, odkąd Rosja zaatakowała Ukrainę. W tym czasie miasto podejmuje wiele inicjatyw, by pomóc ukraińskim uchodźcom.
Jeżeli chodzi o miejsca zbiorowego zakwaterowania, to w tej chwili praktycznie mamy wypełnioną zarówno bursę, gdzie przebywa 150 osób, i klub sportowy Start, gdzie przebywa około 60 osób. Mamy oczywiście przygotowane kolejne miejsca, to jest Czarci Młyn, Centrum Kultury Teatr i Marinę. Oczywiście to nie są wszystkie osoby, które przyjechały do Grudziądza po 24 lutego, ponieważ bardzo dużo osób przebywa w kwaterach prywatnych, u osób fizycznych i to widać nawet po liczbie nadanych numerów PESEL, gdzie do wczoraj nadaliśmy ponad 700 tego typu numerów, co oznacza, że tych osób przebywających w Grudziądzu, uchodźców wojennych, jest zdecydowanie więcej.
Tak jak w całej Polsce ruszamy dzisiaj z rejestracją obywateli Ukrainy, którzy przekroczyli granicę od 24 lutego 2022 roku w związku z działaniami wojennymi, które tam się oczywiście na Ukrainie odbywają. Mamy przygotowane w tym budynku 4 stanowiska, rejestrujemy, pierwsze PESEL już są nadane. Również jednocześnie nadajemy profile zaufane tym osobom, czyli tak zwaną mTożsamość.
która ułatwi potem wszelkie procedury w innych instytucjach. Większość osób oczywiście ma paszporty, mają paszporty swoje wewnętrzne ukraińskie, mają również osoby prawo jazdy, na których znajdują się dane ze zdjęciem. Również karta bankomatowa ukraińska posiada takie dane. Nasze wnioski są dwujęzyczne, a więc i w języku polskim, i w języku ukraińskim, a więc nie ma problemu. Mamy również tłumaczy, którzy bezpośrednio pomagają w wypełnianiu dokumentów. Termin rejestracji czy czas rejestracji od dnia przekroczenia granicy jest 60 dni, więc na spokojnie zarejestrujemy wszystkie osoby, również te, które sukcesywnie napływają i przekraczają granicę i znajdą się u nas w Grudziądzu.
Sytuacja jest bardzo dynamiczna. Wcześniej wojewoda zapowiadał, że do naszego województwa przyjedzie około 35 tysięcy uchodźców, że tylu zostanie do rozlokowania, co statystycznie akurat w przypadku Grudziądza wypadało około 2000. Więc na razie póki co tej fali nie ma. No niemniej musimy być na to przygotowani, a w tej chwili bardzo, bardzo ważne zadanie stojące przed nami to zarówno zaopatrzenie tych osób, które już są w Grudziądzu, jeżeli chodzi o pomoc społeczną, także zorganizowanie chociażby pomocy w znalezieniu pracy, też i zakwaterowania, podpisanie umów z osobami prywatnymi na zakwaterowanie. Mówię tutaj o tej płatności tak zwanej 40 zł za zakwaterowanie, wyżywienie, 40 zł dziennie, ale też i bardzo ważna działka związana z edukacją.
Uruchomiliśmy adres mailowy magazyn uk@um jak Urząd Miejski .grudziadz.pl i dla osób, które by chciały, że tak powiem, wystawić ofertę takiej rzeczy gabarytowej, można na ten adres napisać. Ma to swoje znaczenie, że będzie to pomoc skierowana, tak? Czyli my nie zbierzemy 20 łóżek, z którymi być może nie będzie wiadomo, co potem zrobić, ale będzie te łóżka dane tam, gdzie rzeczywiście one są potrzebne. Cały czas potrzebujemy żywności, chemii gospodarczej, rzeczy, ale myślimy o rzeczach, już strasznie niestety zmienia się okres, może nie letni, ale taki przejściowy. Jeżeli chodzi o bieliznę, to oczywiście apeluję o to, żeby ona była nieużywana, to naturalna sprawa. Telefony komórkowe, ludzie gdzieś tam pogubili się, rozeszły. Nikt nie myśli o nowych telefonach, ale jeżeli takie telefony ktoś tam ma 2-3-letni i już trochę on wyszedł z mody, ale jest ciągle sprawny, no to można ewentualnie też jest prośba, żeby go przekazać, my przekażemy osobom potrzebującym. Pościele, kołdry, koce, generalnie można powiedzieć, że wyposażenie domu.
Prowadzimy rejestr rodzin, polskich rodzin, które przyjęły rodziny ukraińskie. Tych rodzin ukraińskich jest 95 osób. Z tego 49 rodzin już otrzymało wsparcie z tego magazynu. Odbywa to się w taki sposób, że pracownicy kontaktują się z tymi osobami z Polski, rozeznają potrzeby tych osób, w jakim zakresie, ile jest osób, które tą pomoc mają, do której ta pomoc ma dotrzeć. I wówczas te osoby zgłaszają się do nas, do ośrodka pomocy, pracownicy z nimi idą. I jeśli chodzi o takie potrzeby związane z żywnością, kosmetyki, te rzeczy pracownicy ustalają z tą rodziną i przygotowane jest wraz z wolontariuszami. Szkoły włączyły się bardzo, bardzo fajnie w tą akcję, że te dzieci, które już podjęły naukę, to szkoły zabezpieczyły ich w przybory szkolne.
W tym zakresie 300 zł jest jednorazowo wypłacane na każdą osobę z Ukrainy. Mamy przyjętych wniosków ponad 240 i to jest około 480 osób, które otrzymają te 300 zł. To są osoby, które po 24 lutego przekroczyły granicę polsko-ukraińską i osoby mają nadany numer PESEL z końcówką UKR, czyli Ukraina, więc dla tych osób jest ta pomoc dedykowana.
My jesteśmy przygotowani na takie działania długofalowe, systemowe. To nie jest sprint, tylko maraton. Praktycznie wszystkie wydziały pracują na rzecz właśnie pomocy uchodźcom, począwszy od Wydziału Zarządzania Kryzysowego, Wydziału Spraw Społecznych, Zdrowia, także Wydziału oczywiście Edukacji i całego Urzędu Stanu Cywilnego, tak można by wymieniać. Także dokonujemy przesunięć pracowników z różnych wydziałów, aby wspomóc te wydziały takie najbardziej obciążone. Przede wszystkim wielkie zaangażowanie i wielkie serca mieszkańców Grudziądza, którzy cały czas wspierają uchodźców wojennych, chociażby przekazując różnego rodzaju dary, podarunki.
Czas zobaczyć, jak zmienia się nasze miasto. Dziś odwiedzimy ulicę Zaciszną.
Przebudowa będzie polegała na kompleksowej rozbiórce istniejącej nawierzchni, wykonania jej od nowa, czyli nowa podbudowa, warstwy wiążąca ścieralna, nowe krawężniki, nowe chodniki, nowe oświetlenie LEDowe i infrastruktura towarzysząca, czyli częściowo wymieniamy kanalizację deszczową i nowe wpusty uliczne. I to wszystko, na którym będzie polegało. Oczywiście nowe nawierzchnie chodników, miejsca postojowe, nowe też z kostki betonowej.
Dzisiaj wykonawca głównie skupia się na budowie oświetlenia ulicznego i rozbiórkach. Po wykonaniu rozbiórek i zabudowie infrastruktury podziemnej związanej z oświetleniem wykonawca przystąpi do zabudowy fundamentów pod oświetlenie, no i wykonywania konstrukcji jezdni. Wcześniej zostały wykonane prace na kanalizacji deszczowej. Oczywiście to jest początek prac, więc też za bardzo jedna firma z drugą, bo trzeba skoordynować te prace. Jeszcze zostaną prace związane z rozwiązaniem kolizji energetycznych linii na powierzchni, która będzie skablowana, więc oczywiście jak najbardziej to jest nadzorowane, więc tu nie ma do niepokoju żadnych takich sygnałów. Koszt to jest nieco ponad 1,2 miliona złotych. Jest to firma Strabag, która realizuje już kolejną inwestycję w naszym mieście. Dofinansowania na to zadanie nie ma, więc jest robione w 100% ze środków własnych miasta. Jeżeli chodzi o środki unijne, to nie ma żadnych szans, bo wiemy, że to są duże ponadregionalne inwestycje, które są dofinansowane bądź posiadające zakres niskoemisyjności. Jeżeli chodzi o Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, tu też nie spełniamy żadnych kryteriów, które są w programie zapisane, więc nie ma szans, żeby pozyskać na taką drogę dofinansowanie. Wiemy, że to są zawsze utrudnienia, jeżeli zabierze się kilkanaście czy kilkadziesiąt miejsc parkingowych, wiadomo, że gdzieś te samochody trzeba zaparkować, no ale żeby było lepiej, musi być najpierw gorzej, więc tu prosimy o cierpliwość, postaramy się jak najszybciej po przebudowie udostępnić ją kierowcom.
Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia za 2 tygodnie w kolejnym Czym żyje Grudziądz.